Proszę Państwa, bardzo proszę w tej chwili pana Igora Pawłyka, który jak już nie, jak do, do momentu, kiedy nie będziemy mieli warozy, pszczół odpornych na warozę, to się musimy posługiwać albo chemią, albo kwasami, albo metodami biologicznymi. I jedną z takich metod jest izolator Chmary. Trzy, dwa, trzy lata temu mieliśmy tu pana Chmarę, który już nie żyje, odszedł. Jego idea pozostała. W tym roku pan Igor Pawłyk, jak tu wyprzedzę, może to przetłumaczył po Apimondii w Kijowie książkę Pszczelarstwo powrót do natury, taki tytuł z ukraińskiego. Jest to o tym izolatorze. Dał głos do, do filmu o podobnym tytule, który jest do nabycia, który jest w internecie. Także, że pan Igor Pawłyk się wpisuje tutaj w takim, takim praktyk dla, dla praktyków. Bardzo proszę, panie Igorze.
Moja przygoda z izolatorem Chmary zaczęła się wtedy, kiedy przeczytałem, że pierwszym założeniem doktora Chmary było to, że właśnie waroza żyje do sześciu miesięcy bez kontaktu z czerwiem. W związku z tym, jeśli zamknąć matkę w izolatorze na y, okres sześciu i pół miesiąca, to waroza znudzi się żyć, znudzi się jej żyć i spadnie. Ostatnie spostrzeżenia temu zaprzeczają. W książce tej pokazanej tu przez prezesa Kasztelewicza jest wspomniane o tym, że waroza, przechodząc z Apis cerana na Apis mellifera, przekwalifikowała się, nie tylko wydłużyła możliwość przeżycia bez kontaktu z czerwiem trutowym, ale nawet żywiąc się hemolimfą pszczel, no, larw i pszczół, przejęła jakby wzorzec rozwoju osobniczego pszczoły. Po tych izolacjach jesiennych, po uwolnieniu matek z izolatorów pierwszego marca, po dziesięciu, nie po dziesięciu, po tygodniu przed zasklepieniem złożonego przez nie czerwiu, w pierwszym wypadku w dwa tysiące trzynastym roku z uwagi na chłodną pogodę odymiłem, Polałem Bivital Hive Cleanem, bo nie mogłem stosować apiwarolu, a w tym roku odymiłem po tygodniu od uwolnieniu matek, odymiłem apiwarolem. Ani w ubiegłym roku, ani w tym roku w, w żadnej z dwudziestu pięciu rodzin, które miały zaizolowane matki, nie znalazłem ani jednego osobnika warozy. Sądzę, że wynika to z dwóch przyczyn. Po pierwsze, że odymienie jesienne apiwarolem pod nieobecność absolutną czerwiu, bo jak ja, <clears throat> jak ja zamknąłem matki pierwszego września, odymiłem dwudziestego piątego września, tam nie, w ogóle nie było czerwiu. Ta waroza się nie miała gdzie schować. A po drugie, nawet we wrześniu, zamykając matki, ja przerwałem ten cykl hodowli długowiecznej warozy. I jeśli by nawet jakieś osobniki przeżyły ten kataklizm, gdzie nie ma się gdzie schować, nie ma czerwiu, ja je odymię, one jednak przeżyły gdzieś w tergitach, to nie przeżyły waroza długowieczna, bo jej nie było. Ona tak czy owak spadła. Czyli poczytuję sobie, że w obydwu wiosnach dwa tysiące trzynastej i dwa tysiące czternastej wszedłem we wiosnę bez jednego osobnika warozy w tej pasiece. I druga jeszcze sprawa, po czterdziestu pięciu dniach sprawdzałem ilość czerwiu. Otóż w tej samej pasiece matki, które nie miały, rodziny, które nie miały izolowanych matek, miały po czterdziestu pięciu dniach od uwolnienia matek tamtych, miały od y, chyba trzy do czterech decymetrów kwadratowych czerwiu, a w tym samym czasie rodziny, które miały matki izolowane, miały dziesięć do osiemnastu decymetrów kwadratowych czerwiu. To jest tak jak w fizyce sprężyna, jak się ją ściśnie, później ta matka jak ją się wypuści, to ona bardzo żywiołowo się rozwija. Chyba to będzie tyle, prawda?
Szanowni Państwo, więcej, więcej można poczytać, jeszcze raz mówię, w tych materiałach.
Tak, dziękuję.
Panu Igorowi ja serdecznie dziękuję za to, że tym tematem się zajął, że izolował matki, że napisał jeden, drugi artykuł do pszczelarstwa, że pobudził wiele osób do myślenia, do, do stosowania tych izolatorów.